Ostródę opanował wszechobecny nieporządek. Miasto nie pamięta takiego bałaganu. Wywóz odpadów komunalnych stanął w miejscu. Ta częstotliwość wywozu śmieci tu nie odpowiada, jest zła. A tak szczerze, to już chyba nikt nie wie, w czym tkwi problem, ani jak go rozwiązać. Adam Żyliński próbuje podpowiedzieć.
Żeby się nikt nie poczuł urażony, ale ja obserwując segregację odpadów we wszystkich 19 gminach i również na własnym podwórku, bo przecież jestem takim samym mieszkańcem jak ponad 200 tysięcy ludzi w całym związku, to widzę ogromną mentalną różnicę w postępowaniu. Polega to na tym, że kiedy ja dostaję w kartonie jakiś produkt, nawet przysłany przez internet, to go rozczłonkowuję, mówię teraz o kartonie, folię oddzielam i wędruję z tym do swoich pojemników, które chętnie bym pogłaskał, bo tak się do tego przyzwyczaiłem. To już jest element mojego życia. Natomiast jeżeli chodzi o zasoby wielolokalowe, to poziom nonszalancji, poziom niefrasobliwości, to są najłagodniejsze określenia, jakich mogę użyć, jest po prostu przerażający. My możemy zmieniać częstotliwość, możemy nawet się pokusić o to, że będziemy co drugi dzień jeździć i odbierać kartony, które nie są tknięte, tylko po prostu wrzucone. Wystarczy, że one się 4 znajdą w pojemniku i już jest pojemnik cały zapełniony.
Firma wywożąca śmieci szuka rozwiązań poprzez porównania. Złote myśli dobrze brzmią, pytanie jak będą wyglądać. W każdym razie idą zmiany, ale krótkofalowe. Trochę to wszystko potrwa.
Pozwolę sobie przytoczyć. Działdowszczyzna. Pojemniki na papier opróżniane 2 razy w tygodniu. I jest taki zapis. Jeśli dany punkt gromadzenia odpadów nie wymaga takiej częstotliwości, to puszcza się raz w tygodniu. Czyli jeśli wystarcza raz, jedziemy raz, jeśli nie ma potrzeby, a jeśli jest potrzeba, jedziemy dwa. Pojemniki na plastik 2 razy w tygodniu. Jeśli dany punkt gromadzenia odpadów nie wymaga takiej częstotliwości, możemy raz. Pojemniki na bio minimum raz w tygodniu. To to samo jest zapis w związku. Więc tutaj papier i plastik jest 2 razy w tygodniu, a nie jak u nas papier 2 razy w miesiącu. Drugim przykładem jest Olsztyn, który również ma zapisy. Tworzywa sztuczne i metale 2 razy w tygodniu, papier i tektura 2 razy w tygodniu.
2 czerwca 2020 roku weszły w życie nowe zasady gospodarowania odpadami i w konsekwencji została zawarta umowa między firmą odbierającą odpady a Związkiem Gmin Regionu Ostródzko-Iławskiego Czyste Środowisko. Teraz trwa burza mózgów. Jeszcze niech to trochę potrwa, a i w głowach zrobi się prawdziwy bałagan.
Tak, to prawda, że jest to sytuacja nietypowa, że dzisiaj Komisja Rady Miejskiej odbyła się w sali sesyjnej Urzędu Gminy. Ale pamiętacie Państwo, że kiedyś na ulicach było bardzo mocno hasło wyeksponowane przez mieszkańców, że miasto i gmina to jedna rodzina. I dzisiaj razem pracujemy, bo mamy wspólny problem, który dotyczy nieczystości stałych. I stąd dzisiejsze spotkanie, na którym wypracowaliśmy pewne ustalenia, które zmierzają do tego, że nieczystości z terenu ulic i placów miasta Ostródy znikną, zostaną sprzątnięte przez operatora do świąt, a jednocześnie wypracowaliśmy pewne zmiany, które wprowadzimy w przyszłości w regulaminie, żeby w kolejnych miesiącach czy latach nie dopuszczać do sytuacji, gdzie będą zalegały kartony, butelki i inne odpady na placach i ulicach naszego miasta.
Wszystko prawda, jest potwierdzenie, że ma być porządek. To taki prezent na święta. Ale nic co dobre nie trwa wiecznie. Tak bynajmniej mówi przysłowie. Ostródzianie jednak mają oczy dookoła głowy i nie dadzą się zwieść na dłuższą metę.
Na oficjalne zgłoszenie prośby pana przewodniczącego, pana Bogusława i pana wiceprzewodniczącego, pana Adama, do mojego prezesa oficjalnie poprosili, również włodarz miasta się do tego przyczynił, też również powiem, ponieważ apelował o to, żebyśmy posprzątali miasto na święta i oficjalnie tutaj pan Bogusław to powiedział i my to zrobimy. Już od soboty uruchamiamy dodatkowe 4 samochody w sobotę, potem w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek dodatkowo w każdym dniu po jednym samochodzie, po to, żeby nie zostawić Ostródzian ze śmieciami, brzydko mówiąc, tylko bierzcie Państwo jeszcze jedną rzecz pod uwagę. Święta są wyjątkowo długie w tym roku. W czwartek mamy Wigilię, możemy jeździć tylko do godziny 15. Nie chcę się trochę usprawiedliwiać, tylko chcę powiedzieć, że po świętach w poniedziałek będzie niestety syf.
I tak oto wracamy do punktu wyjścia, bo i czego innego można się spodziewać po gromadzonych śmieciach.